Witam na plantacji brokuła na zbiór letni. Proszę Państwa, gorszy kawałek ziemi. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Brokuł troszeczkę zaczął marnieć. Został wsadzony oczywiście na mokro. On rósł w miarę dobrze, jak było chłodniej. Teraz zrobiło się oczywiście dosyć ciepło. Te pierwsze liście podsychają, więc żółkną. Więc co można zrobić? Zadecydowaliśmy z producentem, że tutaj na tą, ponieważ to jest pierwszy termin sadzenia, gdzieś około połowy kwietnia, 100 kg saletry wapniowej przed oczywiście wodą. Dołożymy też dolistnie Terrasorb Complex 3% mocznikiem, żeby tutaj dokarmić tą roślinę jak najszybciej. Proszę Państwa, musi iść druga dawka Movento. Gdzieś tam w ogonkach liściowych są pierwsze larwy chowacza, także na to trzeba też zwrócić uwagę. Movento powinno je tutaj przyciąć, chociaż poprzedni zabieg był ponad 3 tygodnie temu. Producent troszeczkę przysnął, no ale trzeba zrobić to Movento. Przypominam, że Movento też w niewielkiej ilości wody, 200-250 litrów wody na hektar z adiuwantem, który rozpuszcza woski roślinne. Proszę Państwa, ponieważ jest dłuższy czas bardzo ciepło, należałoby coś też dać na alternarię. Na pierwszy zabieg polecałbym tagonizm, może być też ewentualnie skorpion, żeby tutaj alternaria też się nie rozwijała, bo za chwilę właśnie na tych liściach, które są przyschnięte, też może się rozwijać, tak? I oczywiście nawadnianie. Pojawiają się też pierwsze tantnisie, proszę Państwa. Co prawda dzisiaj dopiero wystawiliśmy pułapkę na tantnisia krzyżowiaczka, ale proszę zwrócić uwagę, bo już pierwsze tantnisie widziałem, że latały. Może nie było ich aż tak dużo, ale pierwsze już są. Zrobiły się ciepłe noce, więc tantniś zaczyna rzeczywiście latać. Co z tantnisiem dalej, to będziemy rozmawiać przy następnym filmie. W tej chwili nie ma potrzeby, żeby cokolwiek robić. Poczekamy do masowych lotów i wtedy dopiero zadozujemy produkty, które są przewidziane na gąsienice motyli, czyli Afirm na przykład, Coragen, Spintor, ewentualnie produkty biologiczne typu Dipel czy inne zawierające Bacillus thuringiensis. Proszę zwrócić tylko uwagę na to, żeby te produkty były tak dopryskane, żeby pokryły spodnią stronę liścia, tam gdzie będą się wylęgały gąsienice tantnisia. Natomiast te pierwsze motyle, które zaczęły latać, one jeszcze jaj nie składają. Jaja będą złożone gdzieś tam po około 7-10 dniach, bo motyle muszą dojrzeć, żeby kopulować i żeby złożyć jaja. Także mamy jeszcze tutaj chwileczkę czasu na zwalczanie tantnisia. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i innych plantacji warzyw gruntowych.